Witam Was w 13. odcinku Let's Playa z Simsów. Z dwójki oczywiście. Nie wiem, co ty chciałeś robić, bo byłam na tabie. I co dzisiaj porobimy? Wybraliśmy się do miejsca o nazwie Simowe Tory Kręglarskie. Jak widzicie. Niby czego? Dobra, co tu mamy ciekawego oprócz torów? Tyle. No dobra, idź pograj sobie. Bo masz... <laughs> Bo twoja zabawa leży. Właśnie, byś z nim pogadała. <laughs> Z Piotrem. A czekaj, jest tu ktoś? A jest tu ten Adolf cały. Ojej, on chciał z nami flirtować. Oczywiście. <laughs> Arianna zrobi wszystko, żeby go zdobyć. Znowu ta Amanda Żyleta. I tak sobie nagrabimy. <laughs> Nagrabimy. No, nasze spotkanie będzie chyba lepsze.
Toka.
Dobra. Szybko zdobywasz. <clears throat> Szybko zdobywa ten kontakty <laughs> po ramieniu. O, już może z pięcioma. Nie pamiętam, z iloma już robiłaś. <laughs> Ty grasz sobie ładnie? Zaproś tych ludzi. Tą ją. Tak? Chociaż możemy pograć to zaraz. Albo dobra, idź pograj sobie. Okej. Ty się zajmij tym Piotrem. To zaraz, bo musi się spotkanie skończyć. O, już jest super. <laughs> No, porób tam wszystko z nim, co się da. Nie, nie irytuj. A, nie wiem, gest. Cmok, cmok. A zaraz to jest ta budka? Czy nie ma?
Ja nie widzę. Nie ma drugiego piętra. W sumie to mało tu jest tych rzeczy. Jak tam ci idzie? <laughs> Już pograłeś sobie? No, pokaż. Jak grasz? Leon noga. Oj, coś się nie udało. <laughs> Nie, bo myślałam, że coś tu jest jeszcze. A tu nie ma. Dobra, możemy iść do restauracji. Ariana, jesteś głodna? To za chwilę. To tu teraz sobie pograj. Mało tu rzeczy jest. Jak tam? Czekaj, bo musi być odjazdowy. Nie, nie ten. Gdzie jest ten Piotr? Szukaj Piotrka. A tu sobie gra. Weź go jeszcze pocałuj, a może nie tak. No. O, już jest odjazdowy. Jak tam grasz? Co to? Labirynt. <laughs> Spoko. Dobra, idziemy coś zjeść. Aha, musisz skorzystać, no to idź. A ty? A ty też byś poszedł. Okej. I jak tam już? Skończyłaś? No. A ty chyba nie pójdziesz też. Nie, bo nie jesteś w grupie z nimi. Musisz sobie osobno usiąść. Ten to kto? To jest ten? Leon Noga? Okej, siadaj. <laughs> Tak, musiała dookoła przejść. Tego gościa nie znamy. <laughs> Ten dalej zły. Żadnego witania. Dobra, gdzie jest kelner? O, znowu ten hrabia. Marek hrabia kolano. No. Dobra, danie dnia. No i do ciebie też musi przyjść kelner. A ty masz już ciasto, możesz zjeść. <laughs> No dobra, bo ci się i tak zmieni. No. I co, musiała wziąć homara oczywiście. Tak samo. <laughs> Ale jedzą. Dobra, weź coś porób. Rzuć jedzenie. Znieś toast. Ciekawe, czy będą chcieli. <laughs> Nie, nie chcą. Okej. To znaczy, wiecie, ta reszta cała. <laughs> Nie lubią go. Poczęstuj kawałkiem. On je to samo co ty, ale spoko. Okej. Ty jeszcze się nie najadłeś. Szkoda, że on je osobno. Kto ma ten kupon? Ty? Ojej, szkoda, że nie dałam go Ariannie. No cóż, trudno. <laughs> Zjesz sobie jeszcze. Ale czemu zmień zamówienie? Dobra. Poczekamy, zobaczymy. I jeszcze mu, nie wiem. Nie, to chyba już robiłaś? Nie wiem. Zaproponuj <laughs> niespodziewaną oświadczynę na pewno. Będziemy się zbierać do chaty. A ty co tak płaczesz? A ty nie możesz wykorzystać? Szkoda. <gasps> 106 aż. Dobra, to tak. Już koniec jedzenia. Powitaj. Aha, bo ona stoi. No zamów. Dobra, to ci coś wybiorę. W sumie możesz zaszaleć. <laughs> Kotlet, nie, homar. Dobra, żeberka sobie zjedz. Leonoga. Albo nie, z wampirem sobie pogadaj. <laughs> Zagwiszcz. Dobra, nie. A ty jak tam? No zjedz jeszcze coś. Ty zapłaciłaś ten rachunek? No, szczęście.
Weź się odwal. Nie widzisz, że Arianna tu z wampirem rozmawia? Podziwiaj go. O, to działa. Zabawiaj dowcip, schlebiaj, podziwiaj, <laughs> zabawiaj dowcip. I możesz pogadać z nim. A ty jak tam? Aha, czekasz na jedzenie. Napisać pracę, to tak. Dobra. Nikt nie gra w kręgle. O, pani Zadecka. Pani <gasps> Zadecka tu jest. Gdzie jest ten Piotr? <laughs> Ale ona nie wejdzie do tego pokoju, bo ona musi być w tym samym pokoju chyba. No, a gdzie pani idzie? O. <laughs> Ale ma minę. No nie, poszła sobie. No, szkoda. No gdzie te żeberka? Gdzie ten kelner? Kelnerko! No, weź się zajmij. Czym masz się zająć? Żeberka. Wiesz o tym? Bawiliśmy się fenomenalnie. Koniecznie zaproś nas następnym razem. Mhm, ty na pewno. Przywitaj. Co tam się stało? O kurcze. Wampir dostał. <laughs> I ten Leon też. Ojej. Ciekawe dlaczego. Zmyłka? Jaka zmyłka znowu? Chyba nie chcesz mnie okraść. Może się nie lubią po prostu. No. Cóż, taki też może być. Zjadłeś już? No dobra. Nie wiem, czy wykorzystać kupon na taką małą kwotę, no ale dobra, niech będzie. I lecimy do domu, bo już trzecia w nocy niby. Tutaj jest telefon. To kto znowu? Faustyna. No nie, a ci się biją. Aj, wampirze, wampirze. <laughs> Dobra, nie patrz na to. Tylko jedziemy do domu. Wiem, że jesteś zmęczony, no. No. <laughs> Wkopał mu. Flirtuj zagisz. Dobra, niech będzie. No dom, gdzie indziej. O, no i się zgodził.
Utahisha.
Tylko jej nie ugryź. A ty co robisz? <laughs> Rozsiądź się. Aha, tak, sprzątanie ci brakuje. Skacz na skakance. Słabo. A ten co chce? Nie, my jedziemy do domku. Dobra, już bez kocich ruchów. O, 25. Wow. Jesteśmy już w akademiku. I się oczywiście wszystko tnie. Ten od razu pójdzie spać, bo pada. No właśnie mu to chciałam zaznaczyć, ale on sam wie, co robić. Ty nie idź spać, tylko... Aha, musisz wykonać pracę, bo pójdziesz zdawać egzamin. Chyba tu była twoja praca? Tutaj, tak? Dobra, nakłoń kogoś do... O! <laughs> Landgraba nakłoń. Wykonaj pracę, tak. Nie jedz, tylko wykonaj pracę tłuściochu <laughs> w samych gaciach.
Norstuv.
O, masakra.
Sedra Goda.
O, spaghetti jest do jedzenia, mniam. Ale my nie będziemy jeść. Nie idź spać. Nie wiem, co byś porobiła. Ile godzin? 6, no to w sumie powinno iść spać. A ja przypilnuję tego landgraba. <laughs> O nie, ktoś dzwoni. Cześć, jestem Dionizy. Mój przyjaciel Mirosław zapewnia mnie, że niedawno wspaniale razem się bawiliście. Może zechcesz pojechać ze mną na przedmieście?
Teraz naprawdę nie. O, szkoda. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy. No to zadzwonię, ale nie teraz. Nie ćwicz. Idę spać. A czemu ty płaczesz? Czemu ty płaczesz? Nic się ostatnio złego nie stało, no oprócz tego, <laughs> że cię Adolf przyłapał. No nie, znowu ktoś dzwoni. Nie odbieramy tam. No, zrobiłeś pracę. No, masz szczęście. 5 godzin. Ej, czemu nie poszłaś spać? Znowu ktoś śpi w twoim łóżku. Masakra. No tak, bo nie zamknęłam drzwi, jak zwykle. Idź stąd, idź. Musimy zamknąć. Telefonu nie odbieramy, bo idziemy spać. No i poczekamy, aż Arianna zda. Bo wiemy, że zda. I będziemy kończyć w sumie. No. Tak, jeszcze śnieg pada. Fajnie. Super. Dobra, o której to? O północy, tak? Tak. No, w sumie. Ciekawe, czy pójdzie w piżamie. Aha, dobrze. <laughs> Ty nie powinieneś tyle spać, bo rano nie wstaniesz. Znaczy nie będziesz miał co robić w nocy. To mi chodziło. Mógłbyś coś posprzątać. Byś sobie nabił punkt. O, widzisz, kibelki będziesz czyścił. A później pójdziesz spać. O, pięknie, już zdobyłeś punkt sprzątania. Super. Ariana zdobyła dość doświadczenia. Aha. Czy chcę, żeby Arianna zmieniła swoje aspiracje? Wiecie co, ja dam jej tak, bo po prostu nie podoba mi się jej cel życiowy. Tylko dlatego. A jak na przykład dam tak i tak, to jej się zmieni? Nie wiem. Nie. Kurde, trochę zużyłam bezsensownie, ale...
Dobra, i tak można w tej kuli takiej, jak ona się nazywa? W tej kuli, no nie? No. W tej kuli można było zmienić aspirację. No. Więc w sumie spoko, zmienimy jej. Nie wynoś śmieci, co ty, idzie spać. Druga w nocy. A ty wysprzątałeś kibelki? Nie. <laughs> Bo po co? No dobra. Arianna idzie spać i się żegnamy. W takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!